To niech mi pan powie coś o tym urządzeniu, bo drukarki trzy D to teraz moda.
Tak, duża moda. Pojawiliśmy się na Cebicie, zostaliśmy zaproszeni przez Ministerstwo Gospodarki, aby pokazać ten produkt. Udało się tydzień przed złożyć i, po, i go przedstawić. Generalnie drukarki trzy D, myślimy, są przyszłością. Już można drukować z drewna, między innymi. Można drukować z różnych materiałów, takich jak nylon, plastik typu A B S, czyli to co klocki Lego.
Jak to drukować z drewna? Będę miał słoje?
Nie, nie ma słoi. Generalny filament jest mieszanką osiemdziesięcioprocentowego drewna i dwudziestoprocentowego biodegradowalnego plastiku. I dzięki temu możemy wydrukować na przykład taką lampkę Pixara, która jest z drewna. Pachnie jak drewno, można szlifować jak drewno, można wiercić jak drewno.
Możemy to dotknąć?
Bardzo proszę.
Ups. A jak jest z jego trwałością? Bo rozumiem, że w drewnie układ słojów na przykład ma znaczenie. W jedną stronę deska jest twa-,
No nie ma tutaj słoju. W tym przypadku nie ma słoju, bo nakładamy to warstwowo i to jest taka, to jest taki kompozyt drewniany, można powiedzieć.
czyli troszkę bardziej płyta wiórowa niż drewno.
Można to porównać do M D F, ale nie jest to M D F samo, sam sobie.
No super. Wy sprzedajecie technologię. Co tutaj pokazujecie?
Pokazujemy maszynę, mamy na sprzedaż maszynę, yy, pokazujemy software, który jest opracowany na bazie open source'owy i open hardware. To jest yy, technologia RepRap. To się stąd wywodzi.
To znaczy, wy to wymyśliliście, czy wy tylko na bazie open source'owych i open hardware'owych rozwiązań zbudowaliście urządzenie?
Dokładnie tak jak pan mówi, zbudowaliśmy to na podstawie open source'owych rozwiązań, to jest nasza implementacja tego.
Zamki do karabinów też można tym robić?
Można, aczkolwiek uważam, że cała ta y, nagonka medialna na temat drukowanej broni jest troszkę naciągana, ponieważ jakbym chciał zrobić broń, to bym to robił dużo taniej, nie, niepotrzebna jest do tego drukarka trzy D, aczkolwiek można, tylko długo by to trwało. E, nie wiem, czy to jest takie istotne w tym momencie.
No pewnie nie. A czy można zmieniać e, materiał podczas drukowania? Czy wszystko, jak zacznę drukować powiedzmy z tego M D F-u, e, to już e, tak muszę skończyć?
Mhm.
Czy mogę na przykład, nie wiem, zrobić e, dwueleme-, e, dwuskładnikowy wydruk?
Można z-, zatrzymać wydruk i zmienić materiał i wtedy mamy na przykład multikolorowy wydruk. Tylko jest to kolor od dołu do góry. Obecnie pracujemy nad technologią, aby ten kolor był w pełni tak jak w komputerze zaprojektowana, na przykład tekstura będzie.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, jaka jest dokładność tego urządzenia? Czy można mm, precyzyjne elementy już drukować, czy jeszcze nie?
Jakość zależy od grubości warstwy. Tutaj udało nam się zrobić wydruk najwyższej jakości, jaki się udało. To są czterdzieści mikronów, czyli zero przecinek zero cztery milimetra. Jest to warto, grubość, której praktycznie już nie widać tej warstwy praktycznie, ani nie czuć. Prędko, i oczywiście też na to wpływa prędkość wydruku. Im szybciej drukujemy, tym mamy mniejszą dokładność, im wolniej, tym jakość jest lepsza. Taki wydruk trwa około dwanaście godzin.
Ups, no to jeszcze technologia troszkę pewnie potrzebuje rozwoju, żeby była sprzedawalna i żeby na przykład można w ten sposób produkować części zamienne albo jakieś inne rzeczy.
Części zamienne można, aczkolwiek nie można tego mylić z tym, że to nie jest technologia, którą bym używał do masowej produkcji. Chyba żebym miał sto dwadzieścia pięć takich maszyn, to mogę wydrukować dziesięć tysięcy zębatek w ciągu doby. Mając jedną, to jest jeden produkt zaprojektowany dla jednej potrzeby, który możemy sobie fabrykować w domu na biurku.
Jasne, czyli na przykład działalność artystyczna ma też sens. A niech pan powie, ile to kosztuje, gdybym chciał sobie e, albo u was kupić, albo zrobić coś takiego, ile muszę wydać kasy?
Taka maszyna kosztuje tysiąc pięćset euro, jest wprowadzana teraz na rynek. Mamy tyle zamówień, że nie jesteśmy w stanie na razie nadgonić z produkcją, także mamy sześciotygodniowy termin na dostarczenie takiej drukarki.
No proszę, e, razem z oprogramowaniem to, to jest wszystko? Czy...
Oprogramowanie jest darmowe, open source'owe, jest dostarczone razem z drukarką. Tak jak mówiłem, jest na bazie RepRap.
Super, bardzo panu dziękuję. A może jeszcze niech pan powie, na targach pytali się ludzie o, o to urządzenie, sprzedaliście coś tutaj?
Tak, no pierwszego dnia praktycznie trzeci klient, który podszedł, już kupił drukarkę i od tego czasu mamy bardzo dużo zapytań. Cieszymy się, że właśnie polskie, polskie targi tutaj nas zaprosiły, Ministerstwo Gospodarki, bo zostaliśmy zaproszeni.
Wy za to nie płaciliście? Super. Bardzo panu dziękuję i powodzenia życzę na targach.
Dziękuję bardzo.
A niech się pan przedstawi jeszcze.
Mam na imię Bartosz Barłowski, jestem współtwórcą projektu.